Witajcie, siemanko, z tej strony ja, Kapi, ty. Dzisiaj nagrywam Brawl Starsa i ogólnie dopiero zainstalowałem, bo mam nowy telefon i dopiero zrobiłem konto i jak tutaj widzicie, to se już chwilę pograłem, ja mam 60 pucharków i to później odbierzemy, jeszcze mam dwie skrzynki i odblokuję sobie jeszcze, no to już przechodźmy chyba, będę musiał sobie jeszcze odblokować nowe starcie, oczywiście będę musiał odblokować sobie starcie, żeby było o co grać. Dobra, zaczynamy z pierwszą skrzynką. Dobra. Tak jak widzieliście, była szelka na ulepszenie. Teraz mamy Nitę, to już moja pierwsza postać, znaczy druga. Druga skrzynka. 14 monet, Nita. No i szelka. No i zbieram. No i mamy starcie. Jak widzicie, jeszcze tutaj mamy skrzynki. Odbieram następną skrzynkę. No i też nic nie trafiłem. Dobra, i teraz zbieram już moją trzecią kartę. Oczywiście jest Colt. Teraz następne dwie. No i 5 gemów. To jest dobra myśl. No i mam tu, jak widzicie, już mam ulepszenie na Nitę na drugą moc i szelkę też na drugą moc. Zaczynam z czwartą skrzynką. I Colt na ulepszenie, znaczy jeszcze nie na ulepszenie. Nita i to wszystko. No to zaczynamy, zagrajmy sobie Szelką, tak mi się wydaje. I zagrajmy solo. Albo Coltem zagramy. Jak chcecie też z innych gierek jakieś takie różne gry, żebym nagrał czy coś, na przykład Fortnite, bo mam i ogólnie takie rzeczy, no to zapraszam do subskrybowania z dzwoneczkiem kanału. Na dole jest taki czerwony przycisk, możesz go kliknąć, żeby powstał, żeby był szary i oczywiście nie zapomnij dzwoneczka. To bardzo ważne. Tutaj mamy Nitę, musimy ją pokonać. Ja już grałem w Brawl Starsa. O, czekajcie, bo mnie chyba dojedzie. Albo nie, nie wiem już. Dobra, spróbujemy ją dojechać. Oj, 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 o, dobra. Ale zwarzywniłem sprawę, jeszcze ból mnie dojeżdża. O, mam... O, co ja zrobiłem? Widzieliście to? Bo ja zwykle klikam i nic z tym... A ja, ale warzywko zrobiłem teraz. Ło, ja jestem otoczony. Nie mam szans, nie mam szans, nie mam szans. Albo jeszcze bym go dojechał, fajnie by było go dojechać, ale nie dojadę. Nie. O, dobra, dojechany został. Teraz... A, ból, ból, aj. Nie miałem szans. Trzecie miejsce też nie jest złe. Nie miałem. Sami widzieliście, że byłem otoczony, miałem jeszcze 10 HP, ale to już coś tam na 400 mi poprawiło, ale ból mnie miał na dwa hity, więc nie miałem szans. Po prostu nie miałem szans. I dostałem star tokena, zaraz będzie następna skrzyneczka. Jak widzicie, tak jak mówiłem na początku, na razie jestem taki jakby słaby, taki początkujący bym powiedział.
O, jeszcze mam tutaj darmową skrzynkę i mamy Poco! I mamy na odcinku Poco! Rzadki, pierwszy, rzadki jest. Mamy Poco. Jak widzicie, jest. Mamy Poco. Spodziewałbym się bardziej Rosy, ale Poco też nie jest złą kartą. Dobra, to zagramy sobie może teraz, może zagrajmy sobie tą Nitą, zobaczymy, jak nam pójdzie. Zaczynamy. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodoba. Jak chcecie z innych rzeczy, na przykład, nie wiem, na hulajnodze, jakby coś. Może najwięcej też na hulajnodze nie umiem, ale coś tam umiem. Bym mógł Wam pokazać. Jak chcecie taki filmik, czy coś z kuta, na przykład z kolegą, czy coś, to mogę nagrać. O, tutaj mam łatwiego fraga. Dobra, tutaj już zabita jedna osoba. Chyba mu się net wyłączył, nie wiadomo. Dobra, tutaj jeszcze biorę jedną skrzyneczkę. Ogólnie. Jak chcecie więcej giereczki z Brawl Stars, zostaw łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i zostaw po sobie komentarz, że byłeś na odcinku. I też jak już obejrzycie ten filmik, proponujcie swoim kolegom. O nie, nie wejdę po to. Po tego Power Cubesa. Nie, nie ma co ryzykować. Jak wam filmik się spodoba lub tego, to zaproponujcie, nie wiem, kuzynom, rodzinie, kolegom, że mam taki kanał na YouTubie i niech mnie subskrybują z dzwoneczkiem i dadzą lajka, jakiś miły komentarz. O, kol, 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 kol. O, dobra, dobra, zabity. Teraz chyba dojedziemy tam. Spróbujmy dojechać. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Nie, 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 nie. Dobra. O, tu El Primo ma 10 power cubesów, o, tutaj już się zaczyna. Dobra, rzucam misia. Idziemy na niego z misiem. Dobra, teraz go obijam, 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 ale to... O, dobrze, wygrana. Pierwsza giereczka wygrana na showdownie. Znaczy na start. Plus 10. No i druga ranga Nity. Też mam do was... Co myślicie o tej karcie, co za 4 pucharki? Co sądzicie? Czy jest dobra, czy jest taka słabsza, czy co? Dobra, otwieramy skrzynkę i nic nie mamy. Mamy szelkę i Poco i to wszystko. Dobra. Teraz zagrajmy sobie może Poco. Spróbujmy. Spróbujmy, spróbujmy, bo to może się udać. Jak widzieliście, zrobiłem mam pierwszą wygraną na tym trybie. O, tutaj mam Broka, nie jest ciekawie jakoś.
Nie mam szans, nie mam szans chyba. A, gdyby mi nie uciekł. Gdyby mi nie uciekł. Albo ulepszę. O, ja, gościu porobiony. Tak mi się wydaje, że jest porobiony. O, tu, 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 tu. I dobra, zabity. Dobra, idę szybko po tą skrzyneczkę. Widzę, że ją trochę obi, więc zawsze coś. Szybko, szybko, szybko. Żeby burza mnie nie dotknęła. Dobra, szybko wchodzę. Dobra, 1000 HP straciłem. O, kogo tu mam? O, tu jest. O, dobra, uleczę się i teraz tu. O nie, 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 to nie, o nie, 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 jeszcze internet, internet, nie, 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 nie. Proszę, nie teraz. O, dobra, wezmę sobie tą skrzynkę. <gasps> Muszę uciekać teraz. Tymczasowo teraz muszę uciekać. Nie mam szans, jeszcze on mnie na daleko bierze. Aj, aj, aj. Dobrze, że, jest! O ja! Tak, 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 dawaj, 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 teraz, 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 to jest teraz. Ha, la, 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 la. No i przegrałem. Trzecie miejsce też nie jest złe. Drugi raz już trzecie miejsce też. Już miałem. Plus 7 pucharków też nie jest jakoś tragicznie. Zaraz będę miał. Następny mam cel. 200 żetonów. Później będę miał wydarzenie. Za 150 pucharków będę miał nagrodę. No zresztą dobrze wiecie, co dalej będę miał. Ogólnie miałem pucharków do 2900, ale teraz będę, no nie wiem kiedy, jak mi odda taki jeden konto, to będę miał 5400, coś w tym stylu. Będę miał. Jakby co, też piszcie w komentarzach, ile wy macie pucharków. Jak chcecie sobie zmienić na przykład, żeby było kolorowe wasze imię w Brawl Stars, to wklikacie tutaj, wchodzicie, gdzie macie pucharki, klikacie tutaj, tutaj, klikacie w to i tutaj macie kolorowe. I na przykład zagłosujcie w komentarzach, jaki ja mam mieć kolor imienia, dobra? Taka umowa. Dobra, no to lecę teraz sobie, zagram szelką, bo jeszcze nie grałem nią na showdownie, mam nadzieję, że dobrze z nią pójdzie. To się okaże, zobaczymy zaraz. Dobra, tutaj się zrespiłem. Teraz muszę szybko po skrzynkę, żebym miał jakiegoś power cubesa, bo zawsze będę miał jakąś przewagę nad przeciwnikami. Trochę sobie pograłem szelką, jak widzieliście, że mam już ją na szóstej randze. Jak mogliście zauważyć. Dobra. O, ja, szelka ma na mnie przewagę, ale to może jakoś nie wier. A la la la. U, pu. Pu. Dobra, porobiłem, porobiłem. Dobrze, jest, udało mi się.
Dobra, jeszcze ulta, mam 4 power cubesy. Na razie początek jest dobry. Co się będzie działo dalej, to już... Uururu. Dobra, porobiony. Dobra, jakoś idzie ten początek. Wyszedł, wyszedł. Powiem szczerze, że wyszedł początek. Teraz muszę go porobić, tylko że to jest ciężki orzech do zgryzienia. Tak, jakbym musiał powiedzieć. <clears throat> Trochę chrypkę mam, ale to nie patrzcie też na to. <gasps> Co za gościu, widzieliście to? Co on zrobił? Widzieliście tego gościa, co on odwalił? Jak on, kurde, nie wiem skąd się urwał. Z choinki chyba. On co tak strzelił? Patrz i ty, po co nie? Mieliście też kiedyś taką sytuację, że strzeliliście w krzaka i nawet nie wiedzieliście, gdzie typo? Ja. Jeszcze takiej nie miałem. Nie wiem czemu, ale tak jeszcze. Dobra, porobione. Mam showdowna, wezmę sobie te dwa perki, mam 8. Tamten kot ma 7, więc mam jakieś szanse. Czyli sobie uleczę i wychodzę i strzelam. I dobra. No dwa hity tylko załatwiłem, łatwiutko. Druga wygrana, szelka 10 plus 10 puszek. Zaraz będę miał siódmą rangę na szelce. Więc jest dobrze. O, brakuje mu dwóch pucharków, żebym miał... Czyli wezmę sobie Colta na przykład i zajmę siódme miejsce i będę miał 105 pucharków. Jak dobrze liczę. Zaczynamy. Spokojnie, na luzie na razie. Na razie tak. Widzę Colta, ale ja mam przewagę bardziej. To mi się wydaje, bo mam dwie skrzynki, on tam nie ma tyle skrzynek. O, Colt ma więcej perkiówców. Dobra, ej, no nie, no ktoś go musiał obić. Albo go jakimś cudem załatwiłem, nie mam pojęcia. O, tutaj się nawalali. Muszę wkroczyć w akcję, bo mam ulta. Fajnie by było go zabić. Nie wiem, ile ma perkiusów za bardzo. Ile ty, gościu, masz power cubesów? Dobra. Dobra, porobiony. Mam 7 power cubesów, jest dobrze. Mam nadzieję, że nie trafię na jakąś szelkę, która ma 8. Fajnie było na nią nie trafić. GG zabił Nezox 07. Oni się... O, mam jakiegoś Szymona. I pum, porobiony. No i dobra. 9 power cubesów na GG. Poko. Mam nadzieję, że to będzie Poko. Tylko nie wiem, gdzie on się chowa. Pewnie krzaka kampi i wyskakiwał z krzaków im.
Patrzę, patrzę, znaleźć nie mogę, muszę uważać, żeby nikt tu w krzakach nie. O, tu. On ma tylko 3 power cubesy. On ma tylko 3 power cubesy, to mordo. I to mordy. I to mordi. O, ja go tak tutaj. On musi wyjść, bo go burza by inaczej zabiła. On chce soja, widzę. A coś mu to nie pyknie. O, no i ty i porobiony, dobra. No i uff, już trzeci raz wygrałem na showdownie. No i Colt druga ranga. Zaraz będzie trzecia. No i odbieramy następną nagrodę. To jest 200 żetonów. Zagrajmy sobie teraz o jakaś nowy sklepie. Z 50 zł mam 200, za 50 gemów mam 50, 200 żetonów. Nie, ja sobie chyba będę zbierał żetony i później sobie kupię skrzynkę jakąś fajną. Więc dobra. To już będzie chyba ostatnia gierka na ten odcinek, bo już no po prostu będzie ostatnia gierka, no bo nie chcę was przynudzać. Jak wam się takie filmy podobają, to zasubskrybujcie kanał, daj lajka i dzwoneczek. Było mi by bardzo miło i jakiś miły komentarz i też w komentarzu napisz, jaką grę bym mógł nagrywać. Jeszcze podpowiem, że Apexa nie, bo nie, no po prostu. Uuu, ten Colt mnie może porobić, kurde. Szkoda, jakby mnie porobił, bo to ostatnia giereczka, fajnie by było go zabić. Dobra, jest dobrze, jeszcze tam mam dwie skrzynki, będę miał 7 power cubesów. Jak nikogo nie trafię, będzie dobrze. Trochę na tym odcinku jestem rozgadany, ale to tak zwykle, więc możecie się przyzwyczaić, fajnie by było. Tylko proszę bez żadnych hejtów, że na przykład jestem jakimś bambolem, że nie umiem grać. Będę miał 5000 puszek, więc spokojnie. Nie wyzywajcie mnie, proszę bez hejtów. Po prostu nie lubię takich ludzi, którzy hejtują. Boję się, że tu jakiś typo jest. O, tutaj Primo mi z krzaczka wychodzi. U, tutaj walka się dzieje na walce wieczór. No i zabiłem El Primo, zabiłem El Primo. Teraz mam przewagę nad Coltem. Ale raczej to wygram. Tak, ostatnia giereczka wygrana. Jak teraz otóż widzieliście. Plus 10 pucharków do Colta. Trzecia ranga zaraz będzie czwarta. Poprawię się ze wszystkimi postaciami. Po prostu jakoś je podnoszę na rangi. Podniosę sobie pucharki. Wbiję sobie buła.
No i to było na ten odcinek tylko. Zostaw lajka, subskrypcję i z dzwoneczkiem. I jak na przykład podoba się Wam filmik, to powiedzcie swoim kuzynom, braciom, jak macie siostrom, czy po prostu powiedzcie, żeby wbijali do mnie na kanał, zasubskrybowali z dzwoneczkiem, zostawili lajka i napisali jakiś miły komentarz. No to do widzenia, dobrej nocy, cześć.